Posłowie Konfederacji Korony Polskiej, czyli partii Brauna, wstawili się za pewną panią profesor, która ujawniła przerażające i zatajane przez Brukselę informacje. Proszę o udostępnienie materiału i oglądanie do końca. Każdy musi tego wysłuchać.
Od 20 lat, od 22 dokładnie, zajmuję się bezpieczeństwem zdrowotnym żywności i żywienia. Stąd moje zaangażowanie również w internecie. Czterokrotne próby naprawienia tej rzeczywistości skończyły się niczym. Dla każdego urzędnika, również dla prokuratora, jeżeli coś jest zgodne z prawem żywnościowym, to problemu nie ma. Argumenty przedstawione w postaci diagramów, nie tabel, tylko diagramów, na których widać czarno na białym, z jaką dynamiką rośnie zachorowalność na nowotwory, nie docierają. Po prostu są ignorowane. I cała burza w szklance wody, mam na myśli to, co się stało po wywiadzie z panem redaktorem Rymanowskim, potwierdza to, że świadomość w społeczeństwie jest znikoma, ale rośnie. I postaram się, żeby to się nie zmieniło. Szanowni Państwo, zachorowalność na nowotwory od lat 90. rośnie mniej więcej z dwukrotnie większą dynamiką. O szczegółach będzie mówił pan doktor po zakończeniu mojego referatu. I nie jest prawdą, że wynika to z faktu, że społeczeństwo się starzeje. Oczywiście społeczeństwo się starzeje, ale nowotwory coraz częściej diagnozowane są wśród 30-40-latków, a nowotwory jelita grubego wśród nastolatków już lekarzy nie szokują. Choroba Leśniowskiego Crohna u przedszkolaków też nikogo nie szokuje. O tym, że wszystkie te schorzenia mają związek z naszą dietą, myślę, że nikt nie wątpi. I nie tyle o dietę chodzi, co o jakość żywności. Co prawda każdy produkt spożywczy posiada certyfikaty, producent gwarantuje wszystko, co sobie odbiorca życzy, a my w swojej naiwności wierzyliśmy, że ta żywność jest bezpieczna, więc informuję jako specjalista od bezpieczeństwa zdrowotnego żywności, że nie jest tak. Korelacja między spożyciem żywności przetworzonej a zachorowalnością na raka jelita grubego jest udowodniona. Kolejnym potwierdzeniem tej zależności jest fakt, że w ciągu 20 lat w Stanach Zjednoczonych zachorowalność na raka jelita wzrosła pięciokrotnie w grupie 10-14-letnich dzieci, 3,5-krotnie w grupie 14-18-latków i prawie 2,5-krotnie w grupie młodych osób dorosłych. Korelacja między żywnością przetworzoną. Nie nasze nawyki, nie nasze przyzwyczajenia, nie zaburzone proporcje, chociaż one też są istotne, ale w zdecydowanie mniejszym stopniu niż żywność przetworzona. W żywności przetworzonej Mamy wszystko, czego moglibyśmy się nie spodziewać. Nie jest prawdą, że nie jemy genetycznie modyfikowanej soi. Moi adwersarze, ci z internetu, zapewniają, że przecież przepisy unijne zabraniają importu genetycznie modyfikowanej soi, że przecież unijne przepisy nakładają obowiązek znakowania. I owszem, te przepisy są, tylko że nie są realizowane. Globaliści wymyślili zasadę tak zwanej równoważności składnikowej i przyjęto założenie, że transgeniczna soja to jest dokładnie to samo, co soja tradycyjna. I w ten sposób soja zniknęła. Nie ma genetycznie modyfikowanej soi zgodnie z prawem żywnościowym. I tej soi, której nie ma, zjadamy nie wiadomo jakie ilości w 360 produktach spożywczych. Najwięcej w przetworach mięsnych, około 20%. W mięsie kulinarnym, które kupujemy jako żywność nieprzetworzoną, jest jej około 4%. W mąkach około 6%. O wpływie soi na nasz przewód pokarmowy, na układ odpornościowy, a zwłaszcza na gospodarkę hormonalną będzie w moim referacie wkrótce. Zapraszam.
Dzień dobry i szczęść Boże. I ratuj się kto może, tak? Słysząc tą prawdę odsłanianą o tym, czym próbują nas karmić, tak? Obserwujemy niemalże we wszystkich dziedzinach życia bardzo dynamiczne, globalne zmiany. Dotyczy to niemalże wszystkich dziedzin. Mam na myśli zmiany, które cechują się przede wszystkim koncentracją kapitału i wielkimi wysiłkami, by rozszerzać narzędzia kontroli i inwigilacji. I okazuje się, że właśnie rolnictwo, przemysł przetwórczy, handel artykułami spożywczymi również jest dotknięty próbą zawłaszczenia niemalże całego rynku i używania żywności też do kontroli. Przykład firmy BlackRock, która jest własnością, jakby było inaczej, szlachty jerozolimskiej i oto szacuje się, że firma ta zarządza kapitałem o wartości 12,5 biliona dolarów. 12,5 biliona dolarów, czyli około 50 bilionów złotych. Co to oznacza? Bo już od tych zer to nam się kręci w głowie. Wartość polskiego majątku, polskiej gospodarki, wszystkie firmy, jakie są w całej Polsce, to jest, szacuje się, Około 12,7 biliona złotych, czyli taka firemka, o której tutaj mówię, BlackRock, zarządza majątkiem równoważnym czterem wartościom całej polskiej gospodarki. Co to powoduje? Co to powoduje? Że firmy o takim potencjale wysługują się administracją. Administracja poszczególnych państw dzisiaj zamiast stać na straży interesu obywateli, ich zdrowia, bezpieczeństwa, bezpieczeństwa żywnościowego, jest bardzo często, i mamy tego przykłady w Polsce w bardzo wielu dziedzinach, w medycynie, w przemyśle, w rolnictwie, w handlu, polska administracja jest używana do kształtowania takich zasad, które służą na dobrą sprawę wyłącznie tym globalnym mafiozom, bo gdy zajrzymy do słownika języka polskiego na pozycję mafia, to jest sojusz firm i administracji i sił politycznych do realizacji celów gospodarczych tychże właśnie uczestników rynku, którzy próbują wejść w sojusz z politykami. Mamy tutaj do czynienia z globalnymi mafiami i również lokalnymi mafiami.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.